Witam Państwa serdecznie na kolejnym porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zatem zaczynamy zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Idziemy po skosie do przodu i po skosie do tyłu. I po skosie do przodu i po skosie do tyłu. Drugą stronę. Idziemy po skosie do przodu i do tyłu. I do przodu i do tyłu. Fantastycznie. Idziemy, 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 idziemy. Troszkę wyżej unosimy kolana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Klepiemy się piętą w pośladki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Fantastycznie. Kołysanie bioder prawo, lewo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Witam serdecznie wszystkich w porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń i krążenia bioder. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Witam serdecznie wszystkie nowe osoby i zapraszam do wspólnych ćwiczenia, za które ćwiczą do kontynuacji. Pięta do przodu, palce do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wachlujemy nogą z przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wachlujemy nogą drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wachlujemy nogą z tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I parasol. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wspinamy się na palce i ręce do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Fantastycznie. Skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Witam wszystkie przybyłe osoby nowe i zapraszam do wspólnych ćwiczeń na poranny rozruch siódma zero zero. Krążenie nadgarstków i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia w łokciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przeplatamy tułów rękoma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Spinamy ręce w łokciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zginamy i prostujemy ręce w łokciach nad głową. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy wszystko. Jedna ręka u dołu, druga u góry i skłony z pogłębieniem. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Druga strona. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Do boku skłaniamy trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, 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 cztery. Skręty tułowia lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Krążenia tułowia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Fantastycznie, super. Rozluźniamy wszystko i musimy kolano do góry. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I bokiem do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Noszenie prostej nogi do góry i klepnięcie rękoma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy wszystko i wypady nogi do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Wypad nogi do tyłu. Raz, czyli wysuwają nogi. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I pół przysiady, stopy równolegle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Palce na zewnątrz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I skłony do przodu. Nabieramy dużo powietrza i na wydechu skłon. Raz, do góry. I dwa, do góry. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Fantastycznie. Sześć głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. To było ostatnie ćwiczenie na dzisiejszy poranny rozruch. Życzę wszystkim miłej soboty i do miłego zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli się uda, to będzie jutro, jeżeli nie, to w poniedziałek. Teraz wszystkim podziękuję. To dziękuję pani Agacie, na Konieczny, Wiesława Zając, Hanna Markwet, Lucyna Bartosi, Grażyna Bartosi, e, Fęk tam, T V dwa, Bogusława Szymaniak, Andrzej Kibała, e, Joanna Jastrzębowska, Lucyna Bartosi, Iwona D., Teodozja Radzimowska, Krystyna Jadwiga, Teresa Łubińska, Hanna Markwet, Joanna Jastrzębowska. Dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia i do miłego zobaczenia w następnym filmie.